Skoczył. On dostał. Oj.
Gdzie on jest?
Gdzie on jest? Kurwa. Nie wytrzymam dzisiaj. On mnie powalił ten gość. No przecież to jest nieprawdopodobne, stary. Zbliża się gaz. Oznaczamy wam Lusia robi dymy u mnie jak coś, więc się nie przejmuj. Możesz palić bezpa, zobaczymy, co to jest. Spalisz bezpa? Nad nami nasz B S Halo, słychać mnie? Halo?
Nie, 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 nie.
Halo, słychać teraz czy nie? Halo?
No, tak przerywa cię często.
Dobra, nie no, bo ja nie wiem, Lusia coś klika. Dobra, bo... <laughs> Um, a, spaliłeś.
Przed nami, przed nami, halo!
Ta. Aj sobie, no proszę, no to na train station polecimy przez ciebie. Na Superstora, mordo! Lusia, celuj w Superstora, dobra? W prawo trochę, weź się trochę w prawo, myszkę. No. Jeszcze w prawo. A teraz masz myszkę do góry nogami. Tak się nie trzyma myszki. Hmm, poproszę myszkę na chwilkę, dobrze? Okej, okay, bo muszę polecieć tam. Mis, myszkę chciałaś? Ale, no widzisz, myszko, to takie, kurczę, jeszcze mi zasłaniasz obraz, wiesz? I ja nic nie widzę. Jak mnie coś zaszczeli, to będzie to tatusiowi przykro. Ale wiesz co, bo to jest przeciwnik, myszko, wiesz?
Dobranoc.
A, neto. Idę, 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 idę.
Na mnie gość jest. Idź do mamy.
Siądę za kółkiem.
Ja do ciebie jadę. Dojeżdżę cię. Jest do ciebie. Ja już podjeżdżam.
Ty, on nie ma życia, nie ma życia.
Uratowałam ci dupsko.
<laughs>
Co?
No bo tak się leżał, leżał sobie gościu i tak gościu był w szoku, ewidentnie tak w głosie.
Powiedział? No ciężko jak.
Lepiej by się przydało zrobić jeszcze.
Jak się lata helką.
Mm.
To dawaj, u góry są, u góry.
Przed... No właśnie, ja spadam stąd. Wstałem.
Wbity.
Aha. No przecież nie mam pytań, no. No stary, no, no nie wiem, no delikatnie zahaczyłem o coś, kurde, i wybuchamy, no. Mając full H P na helce. Przecież to się grać odechciewa, jak się robi takie rzeczy, no ja nie wiem.
Ruszajmy do bezpiecznej strefy.
No przecież nie wytrzymam! Nie da się zabić tego gościa. Ja pierdzielę, jak mi ta gra wnerwia.
Piotrek!
No gonię gościa, nie mogę go zabić z tego... No boż. Płakać mi się chce.
Wjeżdżają cię? Ląduję u siebie.
Gonił jeden. Kurwa mać, dogonił mnie. No i znowu ta pizda mnie zabija, no.
Leci ogłuszający!
Przede wszystkim, moi drodzy, jeżeli chcecie zostać streamerami, to najważniejszy tip to jest nie czaić się, tylko po prostu zacząć to robić. Bo bardzo dużo ludzi się próbuje z tym czaić, myśli, zastanawiają się, jak do tego podejść, jak to zacząć. A tu trzeba po prostu sobie ściągnąć O B S, czyli program do streamowania najprostszy, najpopularniejszy, dodać sobie sceny i zacząć streamować po prostu. Zacząć się z tym wszystkim zaznajamiać, bo praktyka tutaj jest najważniejsza. Także to jest ważne. Oczywiście warto zadbać o technikalia, żeby, żeby rozdzielczość była odpowiednia, żeby F P S-y były, prawda, i w grze, i na streamie, żeby była kamerka, chociaż to też nie jest konieczne tak naprawdę, bo są streamerzy jak Evron, którzy pokazują, że bez kamerki też można osiągnąć duży sukces, więc ta kamerka nie najważniejsza, ale najważniejsze na pewno, jeżeli chodzi o streamowanie, to jest kontakt z czatem. Trzeba cały czas z czatem rozmawiać, a szczególnie na początku to z każdym użytkownikiem z osobna, po imieniu najlepiej, tak? Czyli jak ktoś do ciebie przychodzi na stream, nowa osoba, to witasz się z nim, pytasz się, co tam u niego, skąd jest, zapamiętujesz jego nick albo sobie zapisujesz w swoim notesiku i później jak do ciebie przyjdzie po raz kolejny, to znów się z nim... Tam cię wylądowali chyba, wiesz?
Ta, ta.
Chodź no, po mnie i lecimy na nich. Czekaj, trochę rzucam.
System trofi
Ta.
Dobra, leć.
aktywny. Siadam tutaj.
Sorry.
Ruszam.
Był?
Tak.
Bez paniki.
Wylądował?
Powalił mnie, stary.
Wchodzę.
Powalił mnie, rozumiesz to? Pobity jest, to nie ma A P. To jest nieprawdopodobne. Ja nie wierzę w to, że gość mnie zabija tak.
No.
Kolejną mordo.
Kontrakt łupieżca zlokalizowany.
Dawaj, dawaj, dawaj.
I zrobimy teraz zrzucik, weźmiemy sobie te super kary, fale, fale, kale, fa, fale karę.
A może Lupka Challenge zrobimy na, na YouTube'a?
Lupka challenge?
Mhm. Myślę, że to jest fantastyczne.
To jest za challenge.
Że przez lupę patrzysz na swoją dupę.
O, jaki to jest... Boże, jaki on jest głupi po tej przerwie, to jest w ogóle.
Nie no, piękne, co?
Nie wiem, czy, czy taki byłeś i ja zapomniałem, czy...
Poszło, no.
<laughs> Tak, zawsze taki byłem, słuchaj. Po prostu, wiesz, sobie stworzyłeś jakiś w głowie jakiś wyidealizowany obraz mnie i wydawało ci się, że jestem dorosły i dojrzały. A to niespodzianka. Nic z tych rzeczy.
No, porco Dio, quanti sono?
No, ja mam pod biodro, no.
Jeszcze leczę.
Kurde, Izak mnie zabił, ja...
To jeszcze dwie ekipy. <laughs> Ale wstyd!
Gotowa do akcji.
Co?
No Izak go zabił.
Powiedział, ale wstyd?
Nie, ja powiedziałem, że ale wstyd. Żyje. Nie, no dobra, to jest zajebiste po prostu.
Mini, pomogę ci. Mini, potrzebujesz pomóc?
Co to jest? Co to jest?
Nie, nie, na razie to czekaj, nie widzę kogo.
To jest...
Czysto, czysto.
Nie, jeszcze jeden, jeszcze jeden Leszek, uważaj gdzieś.
Gdzie, gdzie?
To jest pad?